Dobrze, dobrze, no już, już, już. Foteczkę.
Szanowni Państwo, jesteśmy w szczególnym miejscu, miejscu, w którym już od przeszło czterech dziesięcioleci, bo trzeba to liczyć od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, Polacy przeżywają swoją historię, tworzą swoją historię, tworzą historię polskiej, ale także światowej wolności. Gdy przyjdzie czas decyzji, czas ważny, właśnie tu trzeba być. Właśnie z tego miejsca trzeba czerpać inspirację.
Przeszło trzydzieści lat temu wielki sierpniowy bunt oznaczał wielką zmianę. Wielką zmianę, która dotknęła nie tylko Polskę, ale cały tak zwany system komunistyczny, która oznaczała, że rozpoczęła się droga ku wolności. Droga, która potrwała dziewięć lat, ale która nie mogła się zacząć, gdyby nie to, co tu się stało. Gdyby nie stoczniowcy, którzy potrafili powiedzieć nie, którzy potrafili powiedzieć, nie będziemy liczyć się z tak zwanymi realiami, z geopolitycznymi realiami, będziemy walczyli o wolność, o sprawiedliwość, o solidarność. I musimy sobie zadać pytanie, czy dzisiaj te wartości, które przed chwilą wymieniłem, są ważne? Czy warto o nie zabiegać? Otóż tak, są ważne. Są ważne i jest niezwykle ważna ta inspiracja. Dziś często mówi się o Polsce nowoczesnej, ale nie ma Polski nowoczesnej bez Polski solidarnej. Polskę nowoczesną budować trzeba w oparciu o solidarność, bo solidarność jest fundamentem sprawiedliwości, a Polska nowoczesna nie może być Polską niesprawiedliwą. Polska nowoczesna nie może być Polską tylko dla niektórych. Nie może być Polską taką, jaką niestety w wielu wypadkach jest dziś. Nie może być Polską budowaną według tych planów, tych projektów, których, które niesie neoliberalizm, bo te projekty skompromitowały się w Polsce i skompromitowały się w świecie. A to przecież jest ideologia tych, którzy dzisiaj Polską rządzą. Rządzą nie w interesie całego narodu, rządzą w interesie niektórych. I możemy to zmienić. Musimy to zmienić. Musimy to zmienić w imię tego, co dziś, w imię naszego życia, Które toczy się w tej chwili, ale także w imię tego życia, które będzie, w imię życia tego pokolenia i przyszłych pokoleń. Polska silna, Polska godna, Polska sprawiedliwa i solidarna musi pozostać naszym celem. Dziś, szanowni państwo, czuć w powietrzu tą aurę sprzed trzydziestu jeden lat. Polacy podnoszą głowę, odzyskują poczucie siły, pewności siebie. Jestem przekonany, że z tej siły, z tej pewności siebie zrodzi się zmiana, wielka zmiana. Bo przecież nie jest ambicją naszego narodu być słabym, lekceważonym państwem, być zapleczem i źródłem taniej siły roboczej dla możnych tego świata. Polska musi być czymś nieporównanie ważniejszym, większym. A można to oprzeć tylko i wyłącznie o taką konstrukcję społeczną, która będzie przynosiła prawo do marzeń i prawo do szczęścia dla obywateli, dla milionów Polaków, a nie dla co najwyżej dziesiątek czy setek tysięcy. Dla wszystkich. Potrzebujemy uczciwego państwa. Potrzebujemy dobrej pracy i godnej płacy. Potrzebujemy bezpieczeństwa na co dzień. A to nam może dać właśnie tylko państwo nowoczesne, oparte o solidarność. Oparte o solidarność grup społecznych, solidarność regionów, solidarność pokoleń. I taką Polskę musimy w końcu zacząć budować. Możemy to uczynić, a właściwie możemy uczynić pierwszy krok w tym kierunku już bardzo niedługo. Już w najbliższą niedzielę. I to, o co chciałbym z tego niezwykłego miejsca prosić, to właśnie o to, byśmy ten krok uczynili. Byśmy nie podtrzymywali tego, co się nie sprawdziło, co okazało się wielkim zawodem, co okazało się, najłagodniej mówiąc, nieporozumieniem.
Nie można trwać w nieporozumieniu. Trzeba iść do przodu. Trzeba przypomnieć sobie podstawowe wartości. Trzeba pamiętać o tych, którzy ginęli tutaj przed czterdziestoma jeden laty i o tych, którzy zwyciężali w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, a później przyszło im ciężko walczyć po trzynastego grudnia, ale w końcu zwyciężyli. To zwycięstwo musi być w końcu ostateczne i może być ostateczne. Tego października stawmy się w lokalach wyborczych. Idźmy do urn. Zmieńmy Polskę, bo Polacy zasługują na więcej. Dziękuję bardzo.
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Tak, proszę Państwa, zwyciężymy, ale zwyciężymy, jeżeli te ostatnie dni, no i ten decydujący, to będą dni naszej aktywności, naszej pracy, no i w końcu tej ostatecznej decyzji. Niech ta ręka wzniesiona w znaku, który zna dzisiaj cała Polska, a który kiedyś komuniści porównywali do litery, której nie ma w polskim alfabecie, będzie znakiem tej wielkiej zmiany, tego wielkiego, ostatecznego zwycięstwa. Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Zwyciężymy!
Zwyciężymy!
Mohery zwyciężą!